Yo, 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 witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Cycu, a to kolejny odcinek z gry The Evil Within. Tak, moi drodzy, rozpoczynamy naszą przygodę w tej zacnej gierce, jaką jest właśnie The Evil Within. I, moi kochani, e, rozpoczynamy rozdział e, ósmy, chapter osiem, dokładnie. I już tutaj widzę e, przeciwników. Tylko że jest taki problem, że mam bardzo, bardzo, bardzo mało amunicji, praktycznie w ogóle. No tutaj mamy osiemnaście strzałów. Teoretycznie mm, jakaś to liczba jest, ale moim zdaniem nie aż tak duża. A widziałem też tutaj gdzieś e, niedaleko mnie jakichś przeciwników. I to nie są zwykłe zombie, tylko chyba te takie właśnie, to są te takie ohydne mutanty. Zobaczmy z drugiej strony. Tu są jeszcze skrzynki, znaczy beczki. Nic niestety, nic niestety w tych beczkach nie ma. I to jest moim zdaniem dosyć przykre. Dobra, pójdźmy może jednak tutaj. Nie wiem, ich ta, dobra, tam jest jeden i aha, dwóch. Jest dwóch i z tamtej strony trzech. Właściwie, o kurwa. Już mnie zobaczył. Okej, plan B. Jep. Plan B skłania się ku jednemu. Ku egzekucji, niestety. On jeszcze wciąż żyje. Dobra, chyba dopiero teraz padochnął. Kosztowało mnie to dwie sztuki z e, snajperki. E, I teraz tak, no jak, jak to kurwa przejść? Jak to zrobić w ogóle? Mamy jeszcze tutaj bełty, to znaczy mamy harpuny. Spróbujmy. Kurwa, nie trafiłem. Jeszcze raz. Ja pierdolę, no serio? Dwa strzały, zero trafienia. Dobra, może na hardcora spróbujmy. Kurwa, nie trafiłem? O, trafiłem. Trafiłem, trafiłem. Trafiłem. Trafiłem, ale chuja mu zrobiłem.
No nieciekawie to wygląda. Ja pierdolę, serio! Dwa strzały. Dwa strzały w powietrze. Wow, mam jeden magazynek. O, dobra, jest, jest, jest więcej. Spoko. No to został jeszcze jeden frajer. Sobie tam popierdala. Może go tak po cichu zabić. Spróbujemy. No, spróbuję go zabić po cichu. Tam jakiś trup leży. Dobra, uwaga. What the fuck? No nawet nie mogę go zabić od noża. Ja pierdolę. I mamy dwóch frajerów.
Out of ammo?
O lol. Mamy jeszcze jakieś harpuny. Nie ma nic. No to jesteśmy tak naprawdę... O, nie trafiłem. Jesteśmy tak naprawdę w czarnej dupie. Dobra, ten padł. Ale to nam nic nie daje. A, to, no i chuj. I co, i co teraz? Co teraz robisz, Cycu? Tu coś leży. Trzy sztuki. Trzy sztuki do rewolweru. Raz. Kurwa. Kurwa! Oh my god! Why? Pierdalaj. Pierdalaj, poczwaro. Idź pan w chuj. Kurde, nie mogę coś zrobić w sumie. E, oślepiający harpun. Mamy harpun. Trafimy czy nie? Dlaczego ty, kurwo, nie chcesz zdechnąć? Why? Plan B. Pierdalamy. Też moment. Co tu jeszcze? Jeszcze skrzynki są. <laughs> Dlaczego nie ma amunicji? Masz... Fuck you. What the... O ku... What the fuck? Co mu coś mi z brzucha wyrosło? To jest ohydne. Kurde, nie ma, nie ma amunicji, to jest lipa. Chujowo, tu ich jest więcej. Ekstra. Właśnie tu. Właśnie. Właśnie. Wow! Uuu, łepek mi upierdolił. Zrobimy sobie cięcie. Ja pierdolę, masakra. Dobra. Giń. Ja. Yeah. Teraz poszło znacznie lepiej. Więcej amunicji snajperki było. I skrzyneczki były bardziej hojniejsze dla mnie. Dlatego jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, tak? Dalej żyjemy. Dobra, mamy siedem naboi do snajperki. To jest moim zdaniem dosyć dobry wynik. Zważywszy na to, że tutaj mamy chyba też dwóch przeciwników, albo trzech. Zaraz zobaczymy. Tu jest jeden brzyda. Uj.
Brzydki ryj. O, tu jest jakiś jeszcze. Uwaga. Pięknie. Snajperka na szczęście zadaje dosyć sporo obrażenia. Wystarczy tylko jeden strzał. Ewentualnie dwa. Ale to jest tak raczej na lajcie. Dobra, chyba nie żyją. Tu są już też jeszcze beczki. Wcześniej miałem problem, żeby tu wejść. Dobra. No niestety osocze mózgowe i części. Czyli niestety lipa. O, tu coś jest. Dwie sztuki do Shoguna. Świetnie. Teraz przeładuję. Się może przydać. Dobra, tu mamy jakąś bramę. No, dawaj. Dawaj, Sebastian. Sebastian Castellanos. Kasztana. O, i jest też statuetka. Teraz przynajmniej wiem, o co chodzi z tymi statuetkami, że w nich jest po prostu klucz ukryty. Dobra. Pójdź na sam synek do przodu, ja. O kurwa, co tu się wali? Moim zdaniem zdecydowanie The Evil Within jest lepszą grą <laughs> nawet od Residenta piątki i szóstki. Bardzo dobra gierka, jeżeli patrząc pod kątem tamtych dwóch Rezydentów, znaczy to jest i tak kto inny tą grę wydawał, tak? Znaczy twórca Rezydenta tą grę e, wydał, e, ale jeżeli patrzymy pod kątem, co tu jest grane w ogóle? Kątem tych wcześniejszych, no gier ogólnie, jak już, to ten jest taki, to jest taka naprawdę dosyć konkretna. Ale dobra, co to jest w ogóle? What the hell? Co to kurwa ma być? Uuu. Ale dostałem. Dobra, lecimy. Chowamy się tu. O kurwa, jak mnie trafił. Wow. Elipa. Zrobiłem sobie, moi drodzy, cięcie. Bo po prostu to było jakaś... To była jakaś taka totalna masakra. Szczerze to zginąłem tam chyba z pięć razy. Dlatego było cięcie. Te pajęczyny tak dosyć kiepsko wyglądają jednak.
Co tu mamy? Czy są to jakieś trupki? Nic tu nie ma, na razie jest całkiem spokojnie, cicho. To jest chyba taki rozdział... Ee, rozdział na przegryzienie po prostu. I co tu mamy? No bo ja... Ej, what the fuck? Kurwa, co to jest? Ło, jakieś dzieci małe. Lol. What the fuck is this? Idź to. Ja pierdzielam. Tu mam bełta. Szkoda, że bełta oślepiającego. To mnie nie ratuje za bardzo. Przydałby się bełt wybuchowy albo ogniowy. O, co jest? Co jest? Gdzie, gdzie, gdzie? A dobra, tu są. Fu, jakieś małe, ohydne dzieci. Wypierdalaj. Chyba. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że e, ta gra miała oczywiście e, straszyć. I owszem, być może kogoś ta gra będzie straszyć, kogoś, kto nie gra, nie gra bądź nie grał w tego typu gry. Natomiast no, mnie średnio, mnie nie rusza, o tak powiem. Na pewno te maszkary mnie nie ruszają. Czasem zdarzy się, że taka muzyka jest jakaś bardziej przytłaczająca, bądź po prostu e, no, coś tam skądś wyskoczy, ale tak, żeby jakoś mnie tam te potwory przeżyć coś, to no niezbyt. Bardzo mi się jednak podoba design Rufika. To jest na plus. Dobra, zróbmy sobie bełty. Mamy trzy sztuki bełtów. Trzy harpuny dokładnie. To się może przydać. Wow. Jakaś woda. No, to nie wygląda zbyt dobrze. I zbyt obiecująco. Czy tu możemy przejść? Tak. O, patrzcie. Mamy naboje, mamy też żel. Super. Super roza. Snajperki pięć nabojów. To też zawsze na plus. Dobra, gdzie mamy iść dalej? Hmm.
Przez... O, jest, okej. O fuj, znowu. Lech. Gincie. Wow, no skaczemy jak ryby, kurwa. Pierdziele, jaka masakra, jeszcze gdzieś jakiś żyje. O, tu jest jakiś. Yeah. Damn, motherfucker. O! Siegfried Ulen Żubd. Podwójna główka. Wow! Boom, motherfucker. Znowu zaskoczyły te rzadziole. Ohydne małe. A jeszcze się coś tutaj czołga. Dwa naboje. Lubię coś zostawić. Jakieś też właśnie naboje. Mam straszny znowu deficyt nabojów, no. Naprawdę, ta gra zmusza w pewnym sensie do e, kombinowania też. E, kombinowania z, z amunicją, że e, wiadomo, no, zastanowić się, czy lepiej e, tego zabić, tego zostawić, czy no wiecie, o co chodzi. Także to też jest dobre. No ale na szczęście zostawiły, zostawiły nam potworki naboje do Shoguna, więc mamy coś tam. Pójdźmy dalej. Co my tu mamy ciekawego? Kolejne jakieś przejście wąskie. Troszkę yy, średnio jest nasz główny bohater. Co prawda on tam jakieś dialogi, dialogi jakieś tam mówi, ale no taki jest troszeczkę bez emocji, tak? Wiecie jak no, siema, jestem Sebastian Castellanos, jestem detektywem, w ogóle chodzę do przodu, wszystko zabijam, kurwa, i, i zero jakichkolwiek tych większych emocji, także to, to jest takie moim zdaniem troszkę sztywne i troszkę chyba twórcy nie, przemyśl, nie przemyśleli dobrze zachowań Sebastiana. Ale sama fabuła w sobie, o ile pierwsze pięć rozdziałów praktycznie nic nie, nie, nie opowiedziało, tak już następne lekko, lekko już tam rozbudowują tą fabułę. Także, także jest ok, mi się podoba. Mamy granata, mamy pełta, znowu, a to wybuchowy chyba. To mi się akurat przyda. Intryguje mnie ta postać tutaj. Nie wiem, o co tu chodzi. Tu jeszcze jakaś notatka. Co tu mamy? Wow!
Czy ona żyje? Hello? Chyba nie. Chyba jest trupem. Co tu mam? Bloody Relief, coś tam. Hmm. O co tu chodzi? A wsadzimy go. Niech będzie. O kurwa. Tujeżem pokozą. No cięcie. Juhu. Trzeba było drugą buźkę wsadzić. No bywa takie życie. Dobra, co mam dalej ciekawego? Kolejne beczułki. Yeah. W których nic nie było i nagle sobie pięknie zniknęły. To jest zastanawiające. To jest wręcz cud-, o, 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 to się nie, to nie jest fajne. To jest złe. Jak ja widzę takie coś, to znaczy, że coś tu będzie złego. Coś wyskoczy i mnie zeżre. Gdzie my kurwa jesteśmy? W szpitalu? Co to ma być w ogóle? Nagle nas wyjebało do szpitala psychiatrycznego. What the hell? Ta muzyka dość yy, nieprzyjemna. Hmm. O, tu coś się dzieje?
Doc?
Jest doktorek.
Doc, what the hell is going on?
There's no time. I need to figure out how to reverse this if we're going to stop him.
Who? This Ruvik guy? Who the hell is he?
I'm sorry, I have to find this.
I can't help if you leave me in the dark, Doc. And you need me to help.
He... We were working on a method. How can I explain this? It's like linking brains together. Sharing everything on an electrochemical level. Emotion, memory, perception, everything. Directly. It's unprecedented. The implications on psychology, on pharmaceuticals, on consciousness itself.
Are you serious? It's a fucking nightmare.
I didn't say it was perfect.
<laughs> Fucking nightmare.
Especially not with such an unstable host.
Dobra.
Great. So your research partner is a psychopath. And we're all inside his head.
Czyli yy, doktorek
Not exactly, no. All of us are contributing on some level.
prowadził jakieś badania z Rufikiem
But he's the only one with conscious influence.
i wychodzi na to, że jesteśmy w głowie
You know how he thinks. What does he want?
Well, it's just a theory, but
Rufika, który jest jakimś po prostu psychopatą,
I'd say he wants us dead.
który chce po prostu naszej śmierci. Fest masakra. I powiem szczerze, że no, <laughs> no intrygujące dość, naprawdę, to też dość intrygujące, no ale spoko.
Doctor?
No, czyli w skrócie, tak jak mówiłem, no po prostu jesteśmy w jego w głowie, niby z tego co wnioskowałem, z tego co gadali, Rufik to psychopata, chce naszej śmierci, tu kolejny e, pamiętnik Sebastiana, ale to niestety, jeżeli ktoś nie zna dobrze angielskiego, to sobie nie poczyta, lub odsyłam do osób, które e, grają na pecetach, gdyż tam gra jest w pełni spolonizowana, a na konsolach niestety nie. I to jest ten ból. No ale spoko. Coś tam zawsze się przeczyta, coś tam zawsze się zrozumie. A tymczasem idźmy dalej. Tu coś w ogóle dziwnego. Co to kurwa jest? Ja pierdolę, what is fucking shit? Kurwa, co to za gówno? Ja pierdolę. To jest jakaś masakra totalna. Dobra. Spierdoliliśmy. Przed tym ciulstwem. O ku... Rufik. O! Jezu! A się wystraszyłem. Dobra. Okej, koniec. Ósmy chapter ukończony. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka z gry The Evil Within i zapraszam was oczywiście do subskrypcji i pisania komentarzy i do